Może czas na rudę. On nie jest ciemny. On jest rudy. Rudy po mojej starej rudej z trzynastego roku. Kolejny jej syn. Ach. Kolejny syn. Teraz czas przyszedł na rudę. Na moje rude. Co do jeszcze tych gołąbków. Ktoś tam narzeka. No, żeby taki materiał sobie zgromadzić, to trzeba było gołębi przesie-, przesiać przez loty, przez lata bardzo wiele, żeby te gołębie zostały. Tak naprawdę to jest, to są bracia z trz-, pięciu, z sześciu par gołębie. Taka prawda, to nie są każdy różny z innej parafii, to są jest wszystko, wszystko rodzina, bo te rude są z sztolami spokrewnione. Tam była samiec za partnerka, był sztol. To jest rodzina.